Nawet właśnie chociaż ta, ten się rozłączył, dostał wpierdol i stwierdził, że to nie ma sensu. <laughs> Na hillsy? Lecimy na hillsy? No to lecimy. A później, no tak można zrobić teraz.
Grabież.
No. Lecimy tu, siopę zarobimy.
Zdobywajcie gotówkę, wykonując kontrakty, szapując lub likwidując cele.
A później...
Dobra, żołnierzu, oznacz strefę zrzutu dla twojej drużyny.
No, podejść pod kurwa tego. Nawet helikopter, żeby szybciej do jakiegoś chuja dolecieć. I później to już. No dobra, myślę, że można lecieć. Ty, co ty tak kurwa nisko lecisz? Ty dolecisz tam w ogóle? <laughs> Chyba chuja. No dobra, ty, właśnie. W sumie? Dobra, to możemy... Albo nie, no dobra, to ty jedź tam, a ja podejdę tu. I dopiero do Hillsów. Bo w Hillsach chyba... Albo nie, ja do Hillsów. Jakiś mam kurwa sentyment do tego miejsca. Tutaj dosyć dużo właśnie można zdobyć kasy. W szybki sposób, tak naprawdę, naprawdę. Kurwa. Już słyszę skrzyneczkę. Która jest, kurwa, chuj wie gdzie. Na górze pewnie. Jak zwykle. Co jest, kurwa? Ja się motam. No ja to coś mam. No. Ty, nasz ziomek ma już kurwa 100 tysięcy. Nie. Kurwa. Nie próżnuje. Kurwa, słyszę, kurwa, skrzynia i... Jest. Nikogo nie ma przy mnie. Póki co. Pamiętaj o tym właśnie samo zestawach reanimacji, kurwa, żeby się to... Kolejny domek słyszę. 170 tysięcy, 230 mam już. Coś tu słyszę jeszcze. O, plecak.
Zadanie polega na likwidacji celu zlecenia.
No to tam powolutku sobie. Weź sobie kurwa pochodź. Ty. Ktoś tu kurwa strzela obok mnie.
Ewakuacja w gotowości. Oznaczyć strefę lądowania.
Słyszę. Ale nie widzę jeszcze. Mordo, jesteśmy w chuj daleko od siebie, kurwa. Ja mam chyba... Widzę ten helikopter, ale... Mam nadzieję, że ktoś zobaczy, że na tych hillsach już jest tyle splądrowane, że stąd po prostu sobie pójdzie, nie? Ty! Twoja prowadzi drużyna moja, ty. Czyli nasza. Ha! O kurwa, ktoś leży. Dostał, strzała. Ty, dostałem balon za darmo. Wysyłam kasę. To po chuj mam czekać, nie? Tak, zobacz ile.
Nad nami nasz BSP.
Dobrze. Zajebiście. Balon poleciał. Na dachu znowu, ja pierdolę. No stary, ja mam kurwa to samo. 300 tysięcy, nie, 20, a płaciłem 100 chyba tam coś. Mam już 374, dobra. Czy to jest ostatni domek? Chyba tak. Ten już splądrowałem cały ten pierwszy. Więc ja idę teraz, mordo, idę dalej w lewo, nie? Czyli zapierdalam tu gdzieś. Albo tu. No te domki. Jak wy będziecie chcieli, to możecie się dołączyć, ale właśnie... No to dawaj, idziemy w tym kierunku.
Przestań się pocić. <laughs> Tylko sobie po drodze wezmę, kurwa, ten autko, żeby zawsze szybciej. Ty, po prawo wylądował ten, zobacz. Tu, wylądował ten. Kasa, kasa, po prawo, tam jest. Widzisz to? Nie te... Tu, tu, tu. Tu, to. Obok ciebie. Dosyć daleko. Weź, kurwa, podjedź, auto jeszcze ma po drodze. Weź auto, podjedź, zgarnij to i spierdalaj ty. W chuj blisko ci wylądowało, przed chwilą, to tam może kogoś nie ma, to zdążysz po prostu zgarnąć, nie?
Zajmę się.
No. Bo kurwa... Tam nikogo nie było. Znaczy może jest, ale... No dobra.
Zajmę.
Jebać. <laughs> Rambo to Rambo, te. Słyszę, słyszę siopę. No i zajebiście. Ja już tak samo, kurwa, słyszę kolejną skrzynię. Mam już 50. Mamy już 504 tysięcy, rozumiesz? Zaraz będziemy mieli więcej. Mamy już 535.
Zajmę się.
Tu.
Ruszam tam. Siądę za kierownicą.
Ja tutaj plądruję nadal. Tradycyjnie. Słyszę kasę. Jest. BSP mam. Zajebiście. Jedziesz? Jedziesz. Gdzie ty jesteś? Jedziemy mordo dalej. BSP mam. Później włączę BSP. Dobra, jedziemy dalej, tutaj. Tylko że jeszcze nie wiem gdzie. Ja bym na razie podleciał może tu. Kupimy balon, bo mamy full pieniędzy. Kupimy balon i kolejną kasę z lotu weźmiemy. A inwestycje. Ale czekaj. To ty jedź, a ja tutaj ten domek jeden. Albo chociaż może jeszcze ze mną. Bo słyszę, że tu coś... Ta, może się nie rozdzielać, kurwa. Słyszę, że tu są skrzynie jeszcze. No i kolejna siopka wpadła. Kolejna jest na dachu. Nie, tu, no. Nie to chcę, kurwa. BSP chcę. I to. Słyszę kolejną skrzynię. Czerwona jeszcze! O kurwa, stary! Ty, BSP kolejne. Odpalam BSP.
Sojuszniczy zwiad dostępny.
I podnoszę następną.
Koło nas nikogo nie ma, widzisz, mordo? Tu jest gościu, tu.
Ruszam tam, odwołuję.
Nie wiem, czy widzisz. I, kurwa, w ogóle to jest niedaleko w sumie nas. Tu jest dwóch gości, mordo, tu. Tu, w tym domu. To mordo, ty jesteś... Gdzie ty jesteś? Dobra, dobra, wiesz co, ja do ciebie idę. Bo tutaj jest trzech gości.
Siądę za kierownicą.
A ja mam 200. <laughs> I płaciłem. Płacamy, bo... Stary, mamy już 780 tysięcy, zaraz będziemy... Gdzie jest ten sklep, co mówiłem? Dobra, jest. Kupuj ten! Kupuj, kurwa, balony. Nie, bo się... No to ja kupuję do następnego.
Robi was wroga drużyna, uważajcie.
Bierz. Gdzie to jest? Kupiłeś już? Rzucaj go, rzucaj, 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 rzucaj. Co to jest? Skrzynia zaopatrzenia. Dobra, dobra, dobra.
Tytuł amunicji.
Gdzie on jest? No już, płacę. Jebać. Pełny, dobra. Nie, mogę kupić. Już kupuję następny. Już, cia. Ty! Co jest, kurwa? Czemu się nie chce? Dobra, dawaj, wpłacamy. Stary. No, ale stary, zobacz, ile mamy siopy, kurwa. Dobra, lecimy gdzie... Ty, tu coś jest, tu jest cel. Jest, kurwa, ten.
Mamy tu sporo kasy.
Jedziemy tam. Bierz tira, a ja biorę auto. Proszę bardzo, pyk.
Siądę za kierownicą.
No tu piłem. A czy się jeszcze jeden? Można chyba. Leci, leci, bierzemy ją. No to rob... Gdzie, bo ja mam BSP. Mogę włączyć, kurwa, ale... Weźmy ich z prawej strony. Kurwa, że nie mam dymnego. I spierdalamy. Co to jeszcze było? Kurwa! Ja pierdolę. <laughs> Ale bania! Stary, mamy 960 tysięcy. Prawie zaraz rozjebiemy system. Ja spierdalam, bo mam kasę. Wy się skrzesicie tam jakoś. No właśnie, dlatego ja jadę, ty. A ja mam 100 tysięcy jeszcze, nie? A tylko nie wiem, gdzie teraz płacić to. Jest sklep, dobra, widzę sklep po drodze. Tutaj.
Stacja zaopatrzeniowa oznaczona.
Tu.
Stary! Jeszcze słyszę skrzynię po drodze. Kolejna kasa. Tego domu nikt nie splądrował. Mordo, chodź tu przylatuj. Szybko tu przyleć, bo ja zaraz skończę misję. Tak, tak, tu jestem, tu.
Oznaczam sprzęt.
Bo ja już prawie mam 100 tysięcy. Już mamy bańkę prawie. Wpłacę, kurwa, to. Kurwa, wypierdol to. Jaki to jest... Ta gra mnie czasami irytuje. O.
Sojuszniczy zwiad dostępny.
Włączyłem BSP. Koło nas nikogo kompletnie nie ma.
Jesteście bezpieczni. Wymknęliście się wrogim tropicielom. Zebraliście 1 milion. Cała kasa została zdeponowana. Uwaga, nadciąga wrogi.
Stary, szybko!
Zestrzelić go i zabezpieczyć kasę.
Bierzcie do sklepu, idź do sklepu. Sklep jest niedaleko nas. Tu jest sklep.
Zajmę się.
Dawaj.
Stacja zaopatrzeniowa oznaczona.
Siadaj. Siadaj, siadaj, siadaj. Szybko, szybko. Jest to niedaleko. <laughs> Pojechał dalej. Ja jeszcze nie wiem na chuj. Szukam dalej kasy, ale już znalazłem. Kup. Dlaczego? Ktoś przyleciał, nasz ziomek. Nie można. Nie, mogę, ja mogę. Kupiłem. Ty! Bo lecą kurwy. Siadaj do środka. Właź do środka. Rozjebałem wszystkich, kurwa, śmieci. <laughs> Ja... <laughs> Stary, ja rozjebałem ich bazuką. Mamy bańkę. Nagrywam ten pojedynek, ale się wkręciłem. Stary, gdzie jest kurwa balon? Balon miałem kupić. Kupiłem, gdzieś tutaj leży. Kurwa, przecież kupiłem. Nie mogę, nie mam coś. Co jest kurwa ty? Gdzie jest ten balon? A, dawaj, szybko kupuję następny. Ktoś kupił? Kupuj. Balon, balon. No to kurwa, czy bierzemy helikopter i lecimy na świnie. Tam ktoś strzelał. On został. Ty! Tu jest gość na dachu. No to chuj, lecę. Świnia. Pewnie będzie przejebane, ale chuj, lądujemy. Nie, tu już jest za dużo, mordo. Minuta to co, ale to minuta do końca. Jebać, wypadaj, wylatuj. Jeb, kurwa, z hukiem. Chowaj się do domu, chowaj się do domu. Wyskoczymy jak będzie te. Mamy już bańkę. Mamy bańkę, dogrywka. Kurwa, szybko. Mina, mina, zakładaj, wszędzie, kurwa.
Podkładam Claymora.
Wszędzie ci się da.
Podkładam Claymora.
Już? Przeciął? Jest.
Helikopter na miejscu czeka na depozyt.
Dawaj.
Torba gotowa.
Dawaj, kurwa, płacę. Mamy to.
Jesteśmy po tej samej stronie.
Stary, już bańka jest przecież ty. A bo dogrywka jest, kurwa, czyli coś jeszcze ma tyle samo co my. Ja płaciłem wszystko. Czy coś tu jest? No to chodźmy, dobrze się zginie, ktoś chce zabić. Jeszcze ktoś? BSP nie mam. Mam czujnik pulsu. Nikogo koło nas nie ma, kompletnie nikogo, nie? Zero.
Ładunek bezpieczny, opuszczamy strefę. Ładunek zdeponowany, leci do bazy.
Jedzie auto, jedzie auto.
Misja ukończona, cele zlikwidowane.
Stary. Rozumiesz, co jeszcze gościa rozjebałem? Miejsce pierwsze. Mamy to. Platyna. <laughs> Na chuj mi złoto, ja mam platynę. Stary, dobry mecz. A tylko dwóch, a jednego tylko wystarczyło. Ty pyk. Zobacz. <laughs> Można. <laughs> Stary, pozawiliśmy coś. Urwa, ale meczyk ty. Ja to muszę nagrać. Na co to nagrywam? No piękny pojedynek. Stary, platyna. Nie miałem jeszcze. Szósty zmysł, samolub i kurwa coś tam jeszcze. Dobra, nagrywam to, pyk. Ciao. <laughs>